Siema, tu Vexyryz i witam was na kolejnym odcinku z mojego kanału, gdzie gram w Cupheada. Ostatnio robiłem tego ciężkiego bossa klauna, który zajął mi cały odcinek, dosłownie 10 minut go robiłem, więc no nie wiem, jak ja to mogłem zrobić. W ogóle już 3 bossy na tej wyspie zrobiłem, więc po więcej to wiecie, po prostu jeżeli wam się spodoba, to jeszcze więcej mogę robić częściej, bo już dawno nie robiłem tego odcinka. I tutaj właśnie jest kolejny boss, jakiś latający. No i dobra, w sumie to za bardzo nic nie zmienia. No więc Z. Okej. No nie przedłużam po prostu. Gram w tego ptaka! Głupiego. A masz ty, latająca misja. Dobra. Jak z tamtą gościówą. Ej! Jak z tamtą gościówą. Ej. Ty mi nie strzelaj jajkami. Jak tamta gościuwa, co była samolotem. O nie. Dobra, strzelam w te kaczątka. O nie. Mogę się odbić od tamtego. No nie. No nie, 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 gościu. O, nie, nie. Dobra, udało się. Ważne, Vexyryz. Mam nadzieję, że uda ci się. Dobra, ptaku. Co ty robisz? Ej, no indyku ty! Wstań. Nie, nie, nie. Dobra. Jeszcze tutaj sobie zrobię. Cały czas przy tym rogu siedzę. No przestań tak rżać, ty, no, indyku. O, o. No nie, no nie, no nie, no nie trafiłem. Dobra, zmęczyłeś się. Aha, w końcu. To twoje dziecko? Ej, nie będziesz mnie młody jakimiś kulkami bić. Nie lubię cię. Chodź tu, bo Vexyryz cię pokona. Dobra, każdy to robi na swój sposób, a ja nie dam mu litości. Twój bachor musi się nauczyć, gościu, że... O nie. O, dobra. Że nie można tak robić. Strzelać wam jakimś laserem. Mądry ty, bachor, jesteś taki w sumie. O, jest. Udało się. Tymi jajkami to kolczastymi coś mnie nie bij, bo to mnie bolało. Dosyć boli mnie to. O nie! Dobra, mam 2 HP. No weź w końcu ten! Twój dzieciak jest wytrzymały. O, dobra. Udało się w końcu. O, chyba będę musiał zmienić broń. O! Bomby! One są mocne chyba. Takie długo podawane. O, serduszko ktoś... O, o, o nie, nie, nie. Tak! Jest! Odbiłem się od tabletek. W sumie to one mnie uleczyły. Te tabletki. Dobra, mam dość.
Knockout! Ale ten boss nie był zbyt trudny. O Jezu, dobra. O, zjedzą go. Ptaki jedzą ptaki. No trudno. Dobra, jak ja tutaj mam? Jaka ocena? A, z minusem, no nie no. Mógł być z plusem, ale i tak był łatwy ten boss. Uuu, ale ten odcinek był krótki. To Vexyryz może zrobić jeszcze jednego bossa. Tylko gdzie jest ten boss? Albo wiecie co? Vexyryz sobie zrobi taką pomniejszą mapkę. Dobra. Cóż to za cyrk? Ej, przestań. Co to jest? Ej, a trampolina fajna. A lepiej, żebym nie strzelał teraz, no. Dobra. Nie, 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 nie. O nie. O nie! Jezu, to jest cięższe od tamtego bossa, a ja dopiero nie przeszedłem. O, dobra. Nie będzie we mnie strzelać, ha, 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 ha. Dobra. A, hop. A. Dobra. O nie. O nie, no, za dużo was. Nie. Dobra. Nie. Muszę się od czegoś odbić. O, od niej. Dobra. Jest, jest, jest. Baloniki nie będziecie mi tu wchodzić. Uciekaj mi stąd. A, dobra. To easy. Dobra. Widzowie, to easy jest. Dobra. Co? A, rozumiem. I teraz pewnie tutaj będzie. Teraz trzeba. O! O! Dobra. O! Dobra. O nie!
Jej! Nie, nie jej. Będę musiał... Ej. Będę musiał zmienić sobie atak. No i odbić się od tego, co mnie ulecza. Nie odbiłem się. Ja się odbiłem, ale nie dostałem. Nie. Dobra. Dobra. Nie! Vexyryz tego nie przejdzie na tym filmie. Dobra, ja będę to używał. Ten atak jest chyba lepszy. Dobra. Dobra. To może być ta runda. Już mam 4 HP. Cudownie. Dobra. No i tutaj. Cudownie. Nie będziesz mi, gościu. Ojej. Ty, to trzeba mi troszkę przeszkadza. Zaraz. A, dobra. O. No nie, nie. No nie. O nie. No w końcu, dajesz. O. Dobra, udało się. Może uda mi się to przejść. Taka skok. I tutaj skok. Magik mi nic nie zrobi. Ojej. A ty co? Ej, masz spluwę. Szanuję. Chcesz, żebym ja cię tak strzelił? Z mojej broni? No właśnie, nie podskakuj. Po napisie się spinać. I to proste. O, przed chwilą mówiłem co innego. O, musztarda. Jest ketchup. Ha. Ej, co to, hot dog jakiś robią? Może bym zjadł trochę. O nie. To jest hot dog, faktycznie. A masz ty, a masz. W sumie w cyrku też sprzedają hot dog. O nie. He. No i jest, brawo! Brawo! Dobra, udało się. To było cięższe od tamtego bossa. A tutaj co mam? Jakieś tempisy.
Bez minusem? No dobra, no w sumie nie poszło mi najlepiej, ale przynajmniej się udało. No więc widzowie, ten odcinek już się zakończył. Życzę wam po prostu miłego oglądania mojego całego kanału i wcześniej nie wspominałem o tym, ale po prostu nieważne. Po prostu jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to wiecie, no. Będę nagrywał coraz więcej, bo w sumie to jest jedna z moich najdłuższych, jeżeli nie najdłuższa seria. No, po prostu, jeżeli wam się spodobało, to wiecie, będzie miło, jeżeli dacie jakiegoś tam lajka czy coś, no. Dobra. No to dziękuję wam za oglądanie. No i żegnajcie. Żegnam was, Vexyryz.